Fotopułapka model R D tysiąc trzy. Instrukcja obsługi. Bardzo prosta w konfiguracji. Otwieramy zawiasy, wkładamy kartę pamięci S D. Za plastikową osłonką mamy miejsce na instalację baterii A A. Mogą to być także akumulatorki. Po zainstalowaniu baterii zamykamy osłonkę i możemy włączyć fotopułapkę. Tutaj na dole mamy przełącznik na test. Po włączeniu fotopułapki pokazuje nam się nasz ekran główny podglądu. Przyciskiem Shot możemy zrobić zdjęcie. Po zrobieniu zdjęć możemy je przeglądać po naciśnięciu przycisku Replay. Mamy tutaj dostęp do wszystkich wykonanych przez nas zdjęć. Aby usunąć zdjęcia, możemy nacisnąć przycisk menu, Delete. Możemy usunąć jedno zdjęcie lub wszystkie wykonane przez nas zdjęcia. Aby wyjść z ekranu podglądu, naciskamy ponownie przycisk Replay. W celu zmiany ustawień fotopułapki wchodzimy do menu. Możemy tutaj zmieniać wszystkie ustawienia. Tutaj mamy tryb zdjęcia, wideo lub zdjęcie plus wideo. Oznacza to, że fotopułapka albo kręci nas filmy, albo robi same zdjęcia, lub wykonuje zdjęcie oraz nagrywa film wideo. Możemy tutaj ustawić także rozmiar zdjęć dwa megapiksele, trzy, pięć, osiem. Rozmiar wideo, ilość zdjęć w serii, czyli po wykryciu ruchu, jak wiele zdjęć fotopułapka zrobi. Mamy możliwość od jednego do trzech zdjęć. Długość wideo. W modelach z serii R D możemy ustawić długość wideo aż do dziesięciu minut. Jest to bardzo długi czas nagrywania filmu po wyzwoleniu, jak na fotopułapki. Możemy ustawić interwał czasowy, czyli jaka, mm, jaki czas fotopułapka odczeka po wyzwoleniu do możliwości zrobienia następnego zdjęcia. Tak zwane opóźnienie. Tutaj w pozycji timestamp możemy włączyć lub wyłączyć. Będzie to informacja na zdjęciach o stanie baterii, godzinie, dacie wykonania zdjęcia. Time switch umożliwia nam także ustawienie fotopułapki, czas startu fotopułapki, na przykład na godzinę ósmą rano, a czas przestania działania na przykład na godzinę dwudziestą. Znaczy to, że fotopułapka będzie działała tylko od ósmej do dwudziestej. W pozostałych godzinach nie będzie aktywował jej żaden ruch. Możemy ustawić hasło. Tutaj należy uważać, ponieważ po ustawieniu hasła będziemy musieli je po ponownym włączeniu fotopułapki wpisać. Należy zapamiętać hasło. W innym przypadku możemy zablokować fotopułapkę. Tutaj możemy ustawić nazwę naszego urządzenia, jaka będzie się wyświetlała na zdjęciach. Mamy do dyspozycji tutaj cztery pozycje. Timelapse, czyli tak zwane zdjęcia cykliczne. W tym trybie czujnik ruchu będzie wyłączony, fotopułapka nie będzie reagowała na ruch, lecz będzie wykonywała na przykład co określony czas, co dajmy na to pięć minut, trzydzieści sekund zdjęcie, niezależnie czy będzie ruch przed fotopułapką, czy nie. Power Saving Mode, czyli tryb oszczędzania energii. Jeżeli jest włączony, fotopułapka, e, gdy będzie miała już słabe baterie, może ograniczyć ilość e, diod w zdjęciach nocnych w celu oszczędzenia baterii i dłuższego jej działania. Możemy wybrać język fotopułapki. Mamy tutaj do dyspozycji parę języków, między innymi język polski. Ale skończmy może to na języku angielskim, tak jak już zaczęliśmy. Format. Możemy tutaj sformatować kartę pamięci. Jest to zawsze zalecane na początku e, używania karty pamięci, jeżeli włożymy ją do urządzenia, sformatować kartę. Pamiętajmy, że przez to usuniemy wszystkie dane znajdujące się na karcie. Set clock, czyli możemy ustawić tutaj datę i zegar. Będzie się ona wyświetlać na zdjęciach po włączeniu opcji timestamp. Default settings, czyli przywracamy tutaj ustawienia fabryczne. Trzeba pamiętać, że po przywróceniu ustawień fabrycznych wszystkie nasze ustawienia wrócą do domyślnych. Auto power off, czyli yy, możemy tutaj określić czas, po jakim fotopułapka wyłączy nam się ekran. Jeżeli byśmy teraz przez pięć minut nie, nie dotykali fotopułapki, to, to, to po pięciu minutach nam się wyłączy. Określamy tutaj volume rec, czyli y, poziom nagrywania y, dźwięku. Jeżeli mamy jakieś głośne otoczenie, możemy dać na niski poziom. Jeżeli mamy bardzo ciche dźwięki, możemy dać na wysoki poziom, czyli high. Tutaj określamy głośność odtwarzania natomiast dźwięku. Jeżeli nagramy jakieś filmy, chcemy je sobie otworzyć na pozycji replay na fotopułapce, określamy, jak głośno chcemy, żeby były odtwarzane: nisko, średnio i wysoko, czyli głośno. W zakładce system możemy sprawdzić wersję fotopułapki, jaką mamy. Możemy też dokonać aktualizacji oprogramowania, jeżeli mamy takie na karcie pamięci, możemy zrobić aktualizację jego. No i to wszystkie funkcje w menu. Aby wyjść z menu, naciskamy ponownie pozycję menu.
Po skonfigurowaniu fotopułapki, jeżeli chcemy włączyć ją w tryb domyślnego działania, tak jak ustawiliśmy w opcjach, przesuwamy włącznik najbardziej w prawo na pozycję on. Mamy odliczanie tutaj po prawym dolnym rogu. Fotopułapka po tym czasie gaśnie ekran. Mamy aktywne urządzenie, które działa zgodnie z naszą konfiguracją. Możemy zawiesić fotopułapkę gdzieś na drzewie. Po jakimś czasie, jeżeli chcemy wrócić do fotopułapki, możemy otworzyć zawiasy, przełączamy włącznik na pozycję off. Możemy wtedy wyjąć kartę pamięci, wziąć ją do komputera, wymienić baterię lub jeżeli chcemy po prostu przeglądać zdjęcia na fotopułapce, możemy z powrotem włącznik dać w pozycję test i tak jak wcześniej pokazywałem, wystarczy nacisnąć przycisk replay. Możemy tutaj przeglądać zdjęcia zrobione przez fotopułapkę, możemy sformatować kartę, nie musimy tego robić. Możemy znowu z powrotem włączyć fotopułapkę na pozycję on, aby dalej działała i nagrywała nam dalsze zdjęcia. I po zgaśnięciu diody fotopułapka jest gotowa do działania.